Dobry wieczór. Trudno mi wrócić do tego stołu i do tych zmieniających się teł z tyłu, do greena w ogóle. Podobało mi się to, co było w zeszłym tygodniu i sądząc po komentarzach, większości z Was też się podobało. No to dlaczego nie wyrzucisz tego w cholerę? Dlaczego nie przestaniesz nagrywać na greenie? Jest 2017 rok, jedyna osoba, która się jara greenem, to ta babcia w Rosji. Kuba, nie jesteś aż tak stary, możecie powiedzieć. Racja, ale musimy oddać uczciwość. Części ludzi tła się podobają. Ja w sumie też je trochę lubię. Także... A może to jest świetny moment, żeby powiedzieć Wam o tym, jak to się stało, że za mną pojawił się green, jaka jest geneza tego pomysłu? Nie pamiętam. Serio. Zupełnie. Ale pamiętam doskonale, co mówiłem w zeszłym tygodniu o czytniku linii papilarnych wbudowanym w ekran iPhone'a nowego, który ma się pojawić. No i nawet sobie uciąłem pogawędkę krótką z Mironem z Komórkomanii, o którym też powiedziałem w zeszłym tygodniu, który był przekonany, że ten czytnik będzie, a teraz pojawiły się przecieki, które mówią o tym, że wcale tego czytnika nie będzie. No i co robić? Nie zwracać uwagi na przecieki. Mam wrażenie, że teraz z przeciekami jest trochę tak jak z celebrytami, którym nikt nie chce robić zdjęć, to sobie sami robią zdjęcia i wysyłają do portalów plotkarskich, żeby ktoś o nich pisał. Czy portalów się odmienia? Chyba portali, nie? No to do portali wysyłają, <laughs> ale chyba zrozumieliście, o co mi chodzi. Im jestem starszy, tym mam większy problem z odmianami. No a jakby mi robili zdjęcia, to nikt by się nie zorientował. Trzeba było zostać celebrytą. No ale nie tędy droga prowadziła najwyraźniej. Dlaczego uważam, że te przecieki to jest taki system po prostu, że te firmy same je wypuszczają? Bo trafiłem w sieci na artykuł, nie jeden zresztą, opisujący przecieki dotyczące Moto X4, czyli średniaka z ambicjami od Lenovo, który nie obchodzi absolutnie nikogo poza redaktorami, którzy muszą wypełnić jakąś przestrzeń na swoich portalach. Dobra odmiana. Bardzo mi przykro z powodu tych redaktorów biednych. A ponieważ nieszczęścia chodzą parami, to chciałem napomknąć o tym, że kanapka Zinger z KFC, która miała spędzić 4 dni w kosmosie, musiała wylądować po 17 godzinach lotu. Przyczyną problemów był balon, który nie zachował się podczas lotu w kierunku stratosfery tak jak planowano. Kanapka jednak wróciła na Ziemię cała i niezmieniona. Podejrzewam, że wróciłaby cała i niezmieniona nawet po miesięcznej misji w kosmos, ale odrzućmy złośliwości, to jest przecież program informacyjny. A zatem ostatnią kanapką, która była w kosmosie przed Zingerem, była przemycona przez Johna Younga kanapka w 1965 roku. John Young wybrał się wtedy na misję Gemini 3. A chiński tramwaj, który miał jeździć nad samochodami i być chińskim sposobem na korki, okazał się najgrubszą ściemą na świecie. Na tyle grubą, że posypały się oskarżenia i aresztowania. Nie możecie nie pamiętać tej konstrukcji. Swego czasu wszyscy się nią w świecie tech podniecali, że taki super, a potem Chińczycy nawet prototyp zrobili i okazało się, że to działa. A Chińczycy zbudowali ten prototyp po to, żeby wyciągnąć więcej hajsu od inwestorów. I jak się okazuje, nie była to do końca zła strategia, bo zebrali 1,3 miliarda dolarów.
Ale nie za bardzo wiadomo, co mieli zamiar zrobić z tymi pieniędzmi, bo na pewno nie mieli zamiar ich inwestować w ten jeżdżący ponad samochodami tramwaj, czy jak anglojęzyczne media piszą, jeżdżący ponad samochodami autobus. W każdym razie sam prototyp tego tramwaju czy autobusu, jak kto woli, i szyny, tory 300-metrowe, które zostały specjalnie zbudowane na potrzeby demonstracyjne dla tego prototypu, zostały porzucone. Ludzie odpowiedzialni za zbiórkę zostali oskarżeni przez inwestorów, a chińskie władze dodatkowo twierdzą, że zbierali pieniądze nielegalnie, więc też ich oskarżają i prawdopodobnie skończy się to dla nich bardzo niemiło. Więc jeżeli po cichu liczyliście na to, nie wdając się już w szczegóły, że ten projekt upadnie i że ludzie, którzy za nim stoją, będą mieli problemy, to chciałem Was poinformować, że Wasze modlitwy zostały wysłuchane. Przy tej okazji rozliczne media znowu podnoszą temat portali, na których zbiera się fundusze na różne przedsięwzięcia i tego, że te portale są coraz częściej wykorzystywane przez oszustów, którzy tworzą super atrakcyjny film, zbierają hajs od inwestorów, a potem zostawiają ich z informacją: pozdrawiam serdecznie Was, frajerzy, właśnie przepijam Wasze pieniądze. LG Q6 będzie miało premierę w tym tygodniu. I to na rynku polskim już we wtorek. LG Q6 można by nazwać LG G6 Mini, ale poza wyglądem prawdopodobnie niewiele z G6 będzie miało wspólnego. Czyli taki trochę młodszy, trochę niedorozwinięty brat G6 się pojawi. Nie, nie warto go kupować.
Thank you!
Nie ma za co. No co? Kto kupił LG G6 w przedsprzedaży? To pamiętacie, ile wydaliście? 3300 zł. Nawet jeżeli się załapaliście na gratisy, 3300 zł. A wczoraj na Ceneo znalazłem G6 za 1900 zł. Ile minęło? 3 miesiące od premiery? Coś w tym stylu. Nie mówię, że musicie kupować za 1900 zł, ale po 2200, 2300 te telefony chodzą w co drugim sklepie. Co oznacza, że jeżeli nawet Wam się spodoba LG Q6, które będzie kosztowało, obstawiam, 1300-1500 zł, bo więcej to już skandal, to jak poczekacie 3 miesiące, to w co drugim sklepie sprzedadzą Wam go za flaszkę wódki. Także no. I teraz miałem do czegoś przejść. Taki żart zaskoczenia teraz będzie, że jeżeli chcecie wydać za dużo pieniędzy za coś, co nie jest tego warte, to kupcie sobie czarne AirPodsy. Tak, można takie kupić. Co prawda nie bezpośrednio, tylko z dedykowanego sklepu, ale za to bez gwarancji. Co? No właśnie to. Jacyś ludzie malują bezprzewodowe słuchawki Apple na czarny błyszczący albo czarny mat, a następnie informują na swojej stronie, że te słuchawki, przez to, że zostały pomalowane, raczej nie zostaną przyjęte przez Apple do naprawy w ramach gwarancji, gdyby coś się stało. A następnie dowalają cenę na poziomie od 280 do 300 dolarów. Standardowe AirPodsy kosztują jakieś 160 dolarów, czyli prawie połowę mniej, ale z drugiej strony jak takie albo taka biała słuchawka wpadnie Wam za kanapę, gdzie jest czarno, no to ją znajdziecie, a takiej czarnej to nie, także chyba nie należy czekać, trzeba zamawiać te czarne AirPodsy i możecie to zrobić, bo jest wysyłka do Polski, także Boosted Board do mnie napisał. Boosted Boards oni się nazywają. Boosted Boards do mnie napisał. Rok temu wpłaciłem zaliczkę. Jakub, za miesiąc dostaniesz, no może za dwa swoją deskę.
Motyla noga.
Dostałem swoją deskę. <laughs> Znaczy nawet nie dostałem, dostałem maila, że mogę dostać swoją deskę po roku. Wiecie, co mi to przypomina? Przepraszam, to będzie prostackie, ale to mi przypomina chodzenie z dziewczyną przez rok. Ale przez cały rok słyszycie, ja jeszcze nie jestem gotowa. No i potem, jak już po roku usłyszysz, nie dotyczy dwunastolatków, tak przy okazji, nie? Jak już <laughs> po roku usłyszysz, jestem gotowa i się wydarzy. Ona mówi, Jezu, jaki ty jesteś świetny. No pewnie, że jesteś świetny, bo od pół roku ćwiczysz z Pauliną. I ja wiem, że świat jest okrutny, ale tak to wygląda, więc ja już od dłużej niż pół roku nie ćwiczę z Pauliną, tylko na innych deskach ćwiczę elektrycznych, więc ten Boosted Board jest właśnie dla mnie... No wiecie, o co chodzi, no ma się ochotę wrócić do Pauliny, nie? I olać, no. Jedyny argument jest taki, że możesz się pochwalić kumplom. No to jest właśnie taki argument, że mogę się pochwalić kumplom, czyli wam, że mam i że zrobiłem testy, więc jeżeli chcielibyście, żebym zrobił testy, no to dajcie mi znać, no to wtedy, chociaż naprawdę niechętnie, ale zamówię, no. A teraz wam pokażę coś innego. Kojarzycie supy? Te deski, co się na nich stoi i wiosłuje, dmuchane takie. No, to ta firma, Hobby się nazywa, postanowiła takiego supa połączyć ze stepperem. I powstało coś, na czym chętnie zobaczyłbym każdego swojego wroga, ale podejrzewam, że jest zbyt drogie, żeby wrogom robić takie prezenty. Serio, wyobraźcie sobie kogoś, kogo nie lubicie na tej desce, no przecież to jest czysta radość. Dobra, bo się trochę mało technologicznie dzisiaj zrobiło, a mam wam do opowiedzenia teraz o słuchawkach nausznych, które się rolują, więc nie wiem, czy będzie wiele lepiej. Wszyscy wiemy, że największy problem z słuchawkami nausznymi jest taki, że zajmują zdecydowanie zbyt dużo miejsca i nie da się ich przenosić w kieszeni. To niby są na rynku takie słuchawki, co się składają, tak. No ale to nie to samo, co słuchawki, które się rolują. I które są robione ręcznie przez Szwajcarów i kosztują $3000, bo taki Szwajcar to za marne grosze do roboty raczej nie pójdzie. Ale za to podobno świetnie brzmią. No trudno, żeby za 3000 słuchawki nauszne nie brzmiały świetnie. Dobra, przejdźmy do prawdziwej technologii, takiej baterie w sprayu. Naukowcy, amerykańscy oczywiście, wzięli wszystkie elementy baterii litowo-jonowej i udało im się zrobić z nich spray, który po rozprowadzeniu po dowolnej powierzchni staje się baterią, przy czym spray jest niepalny i nie schodzi w praniu. Czyli można sobie w teorii nim spryskać koszulkę i koszulką ładować smartfon na przykład. Spray ma być również kuloodporny, ale to podobno melodia przyszłości. W ogóle ten spray to melodia przyszłości i mam wrażenie, że odległej, bo w głowie mam na ten temat więcej pytań niż jestem w stanie znaleźć odpowiedzi w internecie. Z drugiej strony naukowcy już od dłuższego czasu pracują nad panelami fotowoltaicznymi.
Takimi słonecznymi, mówimy potocznie, panelami w sprayu, więc to w ogóle będzie super przyszłość, no bo teraz co możecie zrobić? Teraz możecie wziąć deskę, pomalować ją farbą magnetyczną i przyczepiacie sobie do deski wtedy magnesy lodówkowe. A jak sobie pomalujecie jeszcze tą samą deskę farbą tablicową, to możecie sobie rysować po tablicy i przyczepiać magnesy lodówkowe do tej deski pomalowanej tymi farbami. A w przyszłości koszulkę sobie posprejujecie i macie baterię z koszulki. Kolejna warstwa sprayu i macie koszulkę, która jest jednocześnie baterią i która się ładuje na słońcu. No przecież to jest genialne. Mam tylko nadzieję, że patentów nie wykupi Samsung, bo to będzie ulubiona odzież zamachowców. A skoro jesteśmy przy tym temacie. Czegokolwiek by nie mówić o Note 7, był to jeden z najlepszych smartfonów zeszłego roku. Nie ma się co dziwić, że Samsung wypuszcza jego limitowaną edycję dla fanów. To znaczy trochę ma się co dziwić, bo specjaliści twierdzą, że marketingowo o tym modelu lepiej byłoby zapomnieć, ale z drugiej strony będzie sprzedawany tylko w Korei i będzie miał wymienioną baterię. A fani marki to jest generalnie taka grupa, która jest się w stanie zgodzić na wiele niedogodności. No popatrzcie na kierowców Alfa Romeo. Chociaż z drugiej strony Giulia teraz staje się zaprzeczać tym wszystkim tezom. Przestanie być śmiesznie. No ale może zacznie się psuć. W końcu nie jest jakimś takim super nowym autem. O samochodach jeszcze dzisiaj będzie. Teraz chciałbym porozmawiać o rozszerzonej rzeczywistości, która może mieć zastosowanie w Airbnb. Co ma jedno z drugim wspólnego? Z reguły to, że pomieszczenia na zdjęciach w Airbnb są szersze niż w rzeczywistości, ale nie tylko tak rzeczywistość może być w Airbnb rozszerzana. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do mieszkania, które wynajęliście, odpalacie apkę w telefonie, kierujecie aparat w dowolną stronę, a na ekranie pojawiają się Wam instrukcje. Na przykład OnePlus 5, tu recenzja. Na przykład to są drzwi do sypialni, to są drzwi do kuchni, tam są drzwi do łazienki, a to jest telewizor. Pilot jest w szafce po lewej stronie, pod telewizorem. Spoko, co? Albo takie sterowanie ogrzewaniem w domu. Wszystko wyjaśnione w postaci filmu, który sam odpala się w aplikacji. Pomysł tak samo świetny, co niestety koncepcyjny, co oznacza, że najbliższa przyszłość będzie pozbawiona tej świetnej funkcji. Szkoda, szkoda. Czasem to jest tak, że człowiek czeka na jakieś rozwiązania technologiczne niecierpliwie, a czasem to jest tak, że rozwiązania technologiczne się pojawiają, mimo że wcale na nie nie czekaliśmy. Nie chcę powiedzieć, że nieproszone, ale czy życzyliście sobie ledowych rzęs doklejanych do powiek kiedykolwiek? Ja sobie nie życzyłem. I powiem Wam tak szczerze między nami, jak to się mówi. Dopóki ja o tym mówię i nie widzicie filmu, to wszystko jest okej. Mówiłem, że będzie gorzej, jak je zobaczycie? A teraz pozwólcie, że ta pani, ten pan przebrany za panią, pokaże Wam, jak to się montuje. Do płytki sterującej wsuwacie baterię, podłączacie cienkie kabelki, płytkę przyczepiacie z tyłu głowy, dobrze mieć chyba dłuższe włosy albo perukę, a ledowe rzęsy doklejacie do powiek. Efekt jest, no taki.
Zakładam, że nie wpadlibyście na to, że można przykleić je sobie zamiast wąsów, prawda? Nie wpadlibyście na to, bo nie jesteście jednym z pomysłodawców tego gadżetu. On woli nosić rzęsy LED zamiast wąsów właśnie i chyba w tym miejscu powinna opaść kurtyna. Albo nie. Najpierw informacja, że na projekt LEDowych rzęs ich twórcy chcieli zebrać 40 tysięcy dolarów, a zebrali tyle. Teraz kurtyna może opaść. Z hukiem. Jezus, aż mam dreszcze. Strasznie nie lubię dziwaków. Wiecie, takich ludzi. Patrzycie na nich i wiecie, że coś jest nie tak, że mają części ciała swoich zmarłych członków rodziny w lodówce jako pamiątkę i czasami mylą z wędliną te części ciała. Każdy w tym filmie ma coś takiego na twarzy wypisane.
You are going to die tonight. <laughs>
Dobra, już. Facebook pomoże znaleźć darmowe Wi-Fi w okolicy. Wcześniej o tej opcji nie słyszałem, a w tym tygodniu się pojawiła, także w Polsce. Facebook nie tylko wyświetli informację, że w okolicy są darmowe sieci Wi-Fi, ale też pokaże na mapce, gdzie dokładnie się znajdują. No dobrze, ale skąd Facebook wie, że w okolicy znajdują się darmowe sieci Wi-Fi? Otóż jest to trochę prostsze niż zakładacie. Te firmy i te miejsca, które mają swoje strony facebookowe i zaznaczają opcję darmowe Wi-Fi, no to Facebook to sczytuje i na tej podstawie informuje Was, czy jest darmowe Wi-Fi. Więc jeżeli człowiek oszuka Facebooka, to Facebook oszuka Was, no ale proste rozwiązania mają czasem wady. Życiowe kariery też toczą się różnie. Na przykład pewien człowiek, który pracował w Tesli, no w Tesli pracować, ej, musiał porzucić swoją robotę, bo jego napój leczący kaca osiągnął fenomenalny sukces. Sisun Lee podobno uwielbiał swoją pracę inżyniera w Tesli i wcale nie chciał odchodzić i zakładać własnej firmy, ale jego poboczny projekt mający na celu odnalezienie lekarstwa na kaca urósł do tego stopnia, że Lee musiał porzucić pracę w Tesli i przejść na własną działalność. I zrobił to, a od środy Morning Recovery, czyli firma byłego pracownika Tesli, sprzedaje remedium na kaca. Podobno super skuteczne, chociaż nie wiem, czy to nie jest część kampanii marketingowej. Wiecie, mam tak zajebisty biznes, że musiałem... Nie chciałem, no ale musiałem rzucić u tego Elona Muska robotę. Ale jeżeli chcielibyście sprawdzić, czy typ nie blefuje, na Indiegogo można zamówić za $45 12 butelek tego specyfiku albo 6 butelek za $24. No niestety, leczenie kaca wymaga poświęceń, w tym przypadku finansowych. Tak jak pojazdy komunikacji miejskiej wymagają alternatywnych źródeł zasilania. Ostatnio na tapecie... Mucha to była. Ostatnio na tapecie pojawił się kwas mrówkowy. W temacie owadów wszystko się zgadza. Ale tą muchę to naprawdę... Musimy coś z nią zrobić. Dobra, kwas mrówkowy. W tym konkretnym przypadku pojazd, czyli autobus, będzie elektryczny, a za autobusem będzie jechała mała przyczepka z kwasem, który będzie zamieniany na elektryczność. Czyli autobus będzie ciągnął za sobą taką małą elektrownię, w uproszczeniu mówiąc. Kwas mrówkowy w naturze występuje w pokrzywach i u niektórych gatunków mrówek. Nie trzeba będzie natomiast ani jednych, ani drugich wozić w przyczepce, bo kwas jest dość łatwy i tani do uzyskania metodami przemysłowymi. No niestety, odchodzi się od paliw, a benzyna na stacji tak ładnie pachnie.
A Volvo? Tak się odmienia? Volvo śmierdzi. Od 2019 nie będą już sprzedawać ani benzyniaków, ani ropniaków. Tylko hybrydy i elektryki. To za 2 lata już. I to jest jedna sprawa. A drugą sprawą są samochody autonomiczne, nad którymi Volvo pracuje z Nvidią. A co jest największą przeszkodą w rozwoju samochodów elektrycznych? Człowiek, powiecie. I może mielibyście rację, biorąc pod uwagę ostatnią wypowiedź Elona Muska, który twierdzi, że za jakiś czas prowadzenie przez ludzi samochodów powinno być w ogóle zabronione. Ale w tym przypadku chodzi o kangury. Kangury okazały się być większymi hultajami niż łosie. Volvo przeprowadza obecnie testy swoich autonomicznych samochodów w Australii i okazuje się, że sposób poruszania się kangurów ogłupia system wykrywania przeszkód w samochodach. W sensie, jak kangur jest w powietrzu, to systemowi wydaje się, że jest dalej, a gdy ląduje na ziemi, to system myśli, że jest bliżej. Czas na rozwiązanie tego problemu Volvo ma do 2021 roku, czyli 4 lata. Za 4 lata Volvo planuje wypuścić do sprzedaży autonomiczne samochody, samojeżdżące. Nieźle, co? Przyszłość. Dobrze, porozmawiajmy o tej najbliższej przyszłości. Wspominałem o tym w zeszłym tygodniu. Poznań, 15 lipca, sobota, między godziną 10 a 16, siedziba Allegro, a właściwie przestrzeń wokół siedziby Allegro, na której będziemy sobie testować ja i wy. A właściwie powinienem powiedzieć wy i ja. Jaki jestem niewychowany, przepraszam. To nie jest tak, że jestem skupiony na sobie. Będę skupiony na was, na miejscu, jak przyjedziecie, obiecuję. I na gadżetach, które będziemy wszyscy tam sobie testować. Czyli będą deskorolki elektryczne, pojazdy elektryczne, kamery sportowe, drony mniejsze, którymi polatamy, drony większe, którymi nie polatamy, ale dowiecie się o tym, jak latać bezpiecznie i fajnie. Pojazd solarny z Politechniki Łódzkiej, VR i pewnie jeszcze kilka rzeczy, które są w trakcie ustalania. No i Nie Antyfan i Majster Piżu, których zaprosiłem, żeby pogadali o kilku ważnych rzeczach. Także będą panele na tak zwanej głównej scenie, ale wszystko się będzie działo na przestrzeni, także myślę, że będzie całkiem spoko. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to informacje znajdziecie na stronie kręćkilometry.pl/TechDays, a konkretnie na fanpage'u. Co? Jakie kręć kilometry? Już Wam tłumaczę. Ten event jest niekomercyjny, na czym mi bardzo zależało, dlatego organizowany jest przez Fundację All for Planet. No i to jest taki event pokazowy. Chcemy po prostu zbliżyć ludzi do technologii, żeby można było tam przyjść sobie podotykać. Oprócz tego są hackatony, są jakieś tam zajęcia dla dzieciaków i mnóstwo innych rzeczy związanych z technologią, jakaś robotyka, cuda na kiju. No i teraz ta Fundacja Allegro planuje, żeby w kolejnych tygodniach czy miesiącach pojawiały się te eventy w różnych miastach w Polsce. No ale jak tutaj zdecydować, do którego miasta pojechać? No i tutaj właśnie wchodzi system kręć kilometry. Ludzie z miast kręcą na rowerach kilometry i ci, którzy wykręcą najwięcej tych kilometrów, to będą mieli te eventy u siebie w miastach. Ale to nie dotyczy Poznania, bo w Poznaniu jest event pokazowy. I nie dotyczy też Was, bo jeżeli chcecie przyjechać do Poznania, to nie musicie przyjeżdżać rowerem na przykład. Możecie przyjechać pociągiem, samolotem, samochodem, czym tam sobie życzycie się dostać na miejsce. Albo piechotą, jeżeli jest. No dobra, jak przyjedziecie rowerem, to przecież nic się nie stanie. Deskorolką elektryczną też można przyjechać. W każdym razie, mam nadzieję, że wytłumaczyłem, dlaczego tak.
A gdzie Mobzilla w ogóle? No więc Paweł nie mógł 15, ale przy kolejnych eventach mam nadzieję, że się udzieli przynajmniej raz. No i na koniec powiem Wam, że pigułki dopochwowe z brokatem, nazywane brokatem seksualnym, które podobno sprzedają się świetnie w internecie pod nazwą Passion Dust, są jednak szkodliwe. No kto by pomyślał, że pigułki zawierające brokat, które się wsadza w siebie przed aktem, a potem one pod wpływem ciepła się rozprowadza ten brokat w środku, to one są szkodliwe. No ale jest kilka artykułów w internecie na ten temat. Jeżeli chcecie, to zachęcam, żebyście się sami przekonali, jeżeli mi nie wierzycie na słowo. Dobrze, koniec tych głupot. Widzimy się w sobotę w Poznaniu, a jeżeli nie, to wcześniej się widzimy podczas recenzji mojej Sparkowej, bo Spark i kontroler to jest to, co mnie bardzo cieszy. Ja jeszcze mam gogle, więc już w ogóle będzie super. Do zobaczenia.
Komu płacimy?
Żonie.
Co rośnie?
Drzewo.
Drzewo rośnie, dobrze. No, z żoną fajnie. <laughs>